szóstego września w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej. Posiedzenie zostało zwołane na wniosek radnego Jerzego Barana ze względu na pilną potrzebę podjęcia uchwały związanej ze zwiększeniem w budżecie gminy kwoty przeznaczonej na budowę hali sportowej przy Szkole Podstawowej w Będziemyślu w ramach programu Olimpia. Program Olimpia to przedsięwzięcie realizowane w obszarze sportu z myślą o poprawie infrastruktury sportowej na terenach przyszkolnych w Polsce. Biorąc pod uwagę, jak istotna jest aktywność fizyczna w życiu dziecka, efekty takiego programu mogą przyczynić się do znaczącej poprawy generacji przyszłych sportowców oraz propagować zdrowy styl życia wśród młodych Polaków. Głównym celem programu jest poprawa stanu obiektów sportowych na terenach o mniejszym stopniu urbanizacji. Inicjatywa zakłada budowę nowoczesnych przyszkolnych hal sportowych. Gmina Sędziszów Małopolski w ubiegłym roku złożyła wniosek na dofinansowanie budowy boiska wielofunkcyjnego przy szkole podstawowej w Będziemyślu.
Dzisiejsza nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej ma związek z, ma związek po pierwsze z procedurami przetargowymi, jakie rozpoczęliśmy po raz drugi w czerwcu i one muszą się zakończyć tak naprawdę w dniu dzisiejszym, najpóźniej w dniu jutrzejszym. E, historycznie chciałbym przypomnieć, bo o tym programie to już mówiliśmy, program Olimpia, <clears throat> jeszcze nabór wniosków był w poprzednim roku. Myśmy wystartowali w tym naborze, zgłaszając budowę sali gimnastycznej, chociaż ona trochę, ja będę mówił sale gimnastyczne w skrócie, bo ona ma dość długą nazwę, to jest boisko wielofunkcyjne, zadaszone i tak dalej, i tak dalej. Program Olimpia, który był rozpisany jeszcze za poprzedniego rządu. Były określone wytyczne, jakie trzeba było spełnić warunki, żeby w tym programie mógł wziąć udział. Również wytyczne związane infrastrukturą tą architektoniczno-techniczną, czyli jaka ta hala powinna być, z czego powinna się składać, jakie elementy są obowiązkowe. Między innymi była tutaj w tym programie określona konstrukcja, konstrukcja tej hali, czy tego boiska wielofunkcyjnego zadaszonego. To miało być zadaszenie, miało być zadaszenie łukowe, miało to być boisko, mo-, można było dwie wersje wybierać, to myśmy wybrali tą wersję hali mniejszej, o powierzchni zadaszonej boiska do gry dziewięć na osiemnaście. Obowiązkowym elementem tej hali była strzelnica laserowa, jak również scena nieduża i trybuny. To były takie obowiązkowe elementy, które musiały znaleźć się w projekcie, żeby móc ko-, skorzystać z tego dofinansowania.
Myśmy ten wniosek złożyli, uzyskaliśmy dofinansowanie w kwocie milion pięćset trzydzieści, milion pięćset trzydzieści tysięcy złotych. Jak Państwo wiecie, bo już na ten temat żeśmy rozmawiali, <clears throat> ogłosiliśmy przetarg, najpierw dokumentację projektowo-techniczną, bo tej dokumentacji nie mieliśmy, dopiero po tych warunkach, jakie zostały określone, taka dokumentacja została wykonana. Pierwszy przetarg ogłoszony został jeszcze w marcu. Najniższa cena to była pięć milionów sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Kolejna oferta, były dwie oferty, sześć milionów sto trzydzieści dziewięć tysięcy. Z uwagi na to, że ceny znacznie przekraczały wartości kosztorysowe, czy wartości, które, czy pieniądze, które mieliśmy zapisane w budżecie, bo w budżecie mieliśmy, mamy zapisane dwa miliony osiemset, dobrze? Mówię dwa osiemset według ceny kosztorysowej na czas składania wniosku. Drugi przetarg ogłosiliśmy w czerwcu bieżącego roku. Do tego przetargu zgłosiły się dwie firmy. Jedna firma oferowała wykonanie tego zadania, w tym zgodnie z projektem na, na kwotę pięć milionów siedemset sześćdziesiąt dwa tysiące ponad. Druga firma, która złożyła korzystniejszą ofertę, cztery miliony dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. W związku z tym, że ten problem dotyczy nie tylko naszej gminy, dotyczy to wszystkich praktycznie gmin, które przystąpiły do programu Olimpia. W związku z tym, że myśmy również jeszcze początkiem, czy w marcu, po tych kwotach, które wyszły z pierwszego przetargu, również pis-, pisemnie zwracali się do Ministerstwa Sportu z prośbą o, o przeanalizowanie możliwości zwiększenia dofinansowania, jak również możliwości rozliczenia inwestycji w roku dwudziestym piątym.
Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego poinformował, że trzeciego września Ministerstwo Sportu i Turystyki przedstawiło nowe zasady programu Olimpia.
W tych zasadach tego programu Olimpia, w tych nowych, propozycja ministerstwa jest taka, żeby móc wnios-, że może, mogą samorządy wnioskować o zwiększenie dofinansowania na budowę tych hal do siedemdziesięciu procent kosztów już tych rzeczywistych poprzetargowych. W naszym przypadku, gdybyśmy, bo my jesteśmy po przetargu, bo wiele gmin jeszcze jest po unieważnionych przetargach, jeszcze nieogłoszonych kolejnych przetargach.
My akurat już jesteśmy po przetargu, tak jak mówiłem, dziś muszę, musimy dokonać, czy ja muszę fizycznie dokonać, natomiast nie mogę zrobić tego bez Państwa akceptacji, bo to się wiąże z, ze zwiększeniem wydatków na ten cel na razie z budżetu gminy.
Ministerstwo poinformowało o środkach zabezpieczonych na realizację programu w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące dwudziestego piątego, powiedział włodarz miasta Bogusław Kmieć.
Na ten rok ministerstwo poinformowało, że zabezpieczone w budżecie mają na te przedsięwzięcia w ramach tego programu milion, <clears throat> miliard dwieście milionów złotych, natomiast w roku kolejnym sześćset siedemdziesiąt, chyba sześćset siedemdziesiąt milionów, żebym nie przekłamał. I jeżeli chodzi o ten rok, jeżeli te koszty czy kwoty, które uda się zrealizować w tym roku, rozliczyć do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to tak przekazano, zresztą to też była konferencja transmitowana online, tutaj też pracownicy, pan skarbnik również obserwował to tu na miejscu w Sędziszowie, ja byłem tam, żeby ewentualnie jeszcze móc podpytać, bo online nie można było zadawać pytań, więc nie było tego kontaktu osobistego. Stąd też ja osobiście byłem w Warszawie na tym spotkaniu, że będzie możliwość, gdyby do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku się nie udało wydatkować tych kwot dofinansowania przyznanego przez ministerstwo, również rozliczać w dwa tysiące dwudziestym piątym, ale nie ma tutaj pewności, że wszystkie samorządy te niewykorzystane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w dwudziestym piątym roku otrzymają, bo tak jak mówię, no jest kwota sześćset iluś tam milionów złotych do wyczerpania środków. Jak się wyczerpią, no to po prostu nie będzie z czego dołożyć. Więc tutaj, żebym mógł, żebym mógł zdecydować o wyłonieniu oferty, czyli wskazania wykonawcy tego zadania, muszę mieć zgodę przez państwa i zabezpieczone środki budżetowe przed podpisaniem umowy. Więc na ten czas, na ten czas, dlatego ta sesja nadzwyczajna, bo tutaj musi być państwa decyzja i, i, i bez państwa decyzji ja dalej nie mogę poczynić kroku innego, jak tylko unieważnić przetarg. Musimy zabezpieczyć na razie to ze środków własnych zapisanych w budżecie. To pan skarbnik może dowyjaśnić, jak to będzie zabezpieczone. Zresztą to w uchwale jest zapisane, natomiast gdyby trzeba było takiego wyjaśnienia czy, czysto finansowego, to pan skarbnik jest do państwa dyspozycji. Natomiast jesteśmy też po kontakcie z firmą. Firma przesłała harmonogram, harmonogram realizacji tego zadania. Według tego harmonogramu, które zostało nam dostarczone, firma zakłada, że jest w stanie, ale to będę prosił o szczegóły tutaj kolegę kierownika Pawła Wojtona, żeby przedstawił ten harmonogram w sposób taki fachowy, Wykonać część robót, którą kalkuluje się na kwotę dwa miliony osiemset czterdzieści sześć tysięcy netto, więc brutto to wychodzi akurat około te trzy i pół miliona.
Kierownik referatu inwestycji i drogownictwa w Urzędzie Miejskim Paweł Wojton przybliżył, jak finalnie miałoby wyglądać boisko wielofunkcyjne przy Szkole Podstawowej w Będziemyślu. Następnie głos zabrał wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Jerzy Baran.
Sytuacja jest wyjątkowa, jak pan burmistrz powiedział. Praktycznie jutro mija ostateczny termin na rozstrzygnięcie tego przetargu, który został ogłoszony, czyli jeżeli byśmy dzisiaj nie podjęli decyzji, pan burmistrz musiałby ten przetarg unieważnić. Cały czas byłem z panem burmistrzem w kontakcie, jeżeli tutaj chodzi o, o te ustalenia, które pan burmistrz przedstawił. Ja również z troską wysłuchałem wszystkich informacji, bo tak jak już, już pan burmistrz powiedział, wiele rzeczy tutaj jest takich, które nie są nam do, do końca w tym momencie pewne, bo jak każda inwestycja niesie za sobą ryzyko. Wiecie doskonale państwo, każdą inwestycję, którą podejmujemy, nie wszystko się da przewidzieć, no ale my zabiegamy o budowę tej sali gimnastycznej już od, od wielu lat. Tutaj pewnie wytarliśmy już chodniki u pana burmistrza, pewnie już ma dość nas z tą halą sportową. Temat jest już od wielu lat tutaj przez nas prowadzony. No na szczęście w tamtym roku po, pojawił się nabór, nabór w ramach programu Olimpia, na który gmina złożyła wniosek i dzięki temu, że uzyskaliśmy dofinansowanie, można było ogłosić przetarg. Dzisiaj tak naprawdę to, co było mówione na temat tego programu Polska Sportowa, no bo jeżeli chcemy budować tą halę, musimy mieć finansowanie zewnętrzne. Wiecie doskonale Państwo, że wszystkie inwestycje ważniejsze, które gmina realizuje, są oparte głównie o dotacje. System dotacyjny nam wspomaga budżet gminy i tutaj w tym przypadku też akurat to dofinansowanie, które było zapewnione w pierwszej fazie w wysokości pięćdziesiąt procent, po tych zmianach ostatnich wtorkowych przez Ministerstwo Sportu zostało podniesione maksymalnie do siedemdziesięciu procent i ośmiu milionów kwoty dofinansowania dla jednorazowego projektu. Dlatego uważam, że to jest ogromna szansa, żeby zrealizować tę inwestycję, bo jeżeli nie będziemy mieć środków zewnętrznych, to nasza miejscowość może zapomnieć o hali sportowej.
Ja doskonale wiem, że większość z Państwa radnych macie podobne problemy, bo jesteście matkami, ojcami, dziadkami, macie swoje dzieci w szkołach. Chcecie, żeby te dzieci chodziły, uczęszczały do dobrych szkół, dobrze wyposażonych, które posiadają odpowiednie warunki, które posiadają hale sportowe. I wiem, że nie wszystkie szkoły mają, ale no nasza szkoła niestety od wielu lat boryka się z ogromnymi problemami lokalowymi, między innymi ze względu na, na brak y, tej sali gimnastycznej. Jeżeli by powstała ta sala, można uwolnić pewne pomieszczenia, które zostaną przeznaczone na pomieszczenia dydaktyczne. Dlatego bardzo proszę kolegów, koleżanki, radnych o wyrozumiałość i o przychylenie się do naszej prośby. To jest prośba nie tylko moja, ale, ale w sumie mieszkańców, bo pisma w tej sprawie do pana burmistrza to i Rada Rodziców, i ja z panem Leszkiem Anyszkiem chodziliśmy do pana burmistrza prosząc. Pan burmistrz obiecał, że jak będzie nabór, bo pamiętam rozmowę, jak będzie nabór, a wiedział pan burmistrz, że będzie nabór w ramach dotacji unijnych, że złoży wniosek na Będziemyśl, spełnił naszą obietnicę, za co, za co również dziękuję.
Podczas głosowania radni zdecydowali o zabezpieczeniu w budżecie gminy niezbędnych na realizację inwestycji środków. W sesji gościnnie uczestniczył komendant Komisariatu Policji w Sędziszowie Małopolskim komisarz Andrzej Wojton. Radni podjęli uchwałę w sprawie dofinansowania w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych zakupu nowego radiowozu. Przebieg sesji w całości można obejrzeć na kanale YouTube Urzędu Miejskiego w Sędziszowie Małopolskim.